Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Skarabeusz Admiros. <laughs> To ja jestem, siema. E, dzisiaj oczywiście gramy w Little World. Dawno nie było odcinka, więc postanowiłem, że coś dla was nagram, moi kochani. E, no i co? Zapraszam do łapkowania, subskrybowania kanału oraz wbijania na Instagram. Linka macie w opisie, a my lecimy tutaj z Battle Royalem, chyba to kliknąłem, na naszym małym świecie. Dzisiaj znowu pocho... O kurde, co tu się dzieje? Będzie wielka walka, wielka walka potężnych robali. Okej, dobra. Wielka walka, dobra, musimy to przetrwać i zająć pierwsze miejsce, to jest nasz cel dzisiaj. E, no i celem jest oczywiście odkrycie nowych ewolucji, tak więc zaczynajmy. E, dobra, dwanaście playersów, ja już tutaj troszeczkę oberwałem, o kurde, trzeba uważać, żeby tutaj nie zginąć. Albo możemy kogoś podgryźć i troszeczkę przeatakować, ale lepiej byłoby po prostu tutaj nie umierać. Tam jaka bitwa, co nie? Wszyscy się gonią, dobra. Ja tutaj się zatrzymam może, ja nie będę się z nikim bił, co nie? Ja z nikim się nie będę bił. E, mam nadzieję, że oni się sami tutaj po prostu wykończą, a ja będę sobie gdzieś tutaj z boku stał i przyglądał się em, tej jakże pięknej bitwie, w której nie biorę udziału i na koniec zmierzymy się jeden versus jeden, będzie showdown. Dobra, tak więc okej, bitwa tutaj na całego. Mm, pięknie, tutaj się biją, bardzo dobrze, bardzo dobrze, o to właśnie chodzi. Czterech zostało, czterech przeciwników i ja, czyli łącznie pięciu. Dobra, tego wykończymy. Pyk, dobra, załatwiony. Ej, za zabijanie tutaj też jest exp, więc spoko. Dobra, pyk, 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 pyk. Dzień dobry, chyba to wygram, czuję to. Ja to czuję, że to uda się wygrać. Dzień dobry, a ty masz mało życia. Chodź, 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 malutki, chodź, chodź. Jest, udało się. Zwycięzca jest tylko jeden. Bóg Admiros. No i pięknie, ale znów wróciliśmy do bycia małym, śmiesznym robaczkiem. Expa trochę to dało, więc spoko. Em, oczywiście tutaj odbierzmy sobie jakiś achievement. Z tego co widzę, tu możemy, możemy sobie jakieś boosty kupić. Dobra, życie razy dwa, kupujemy. Mam tutaj dużo punktów, więc jakby mogę sobie pozwolić na takie rzeczy. Speed, oczywiście, a to za robuxy, za robuxy tutaj. Ale numer, dobra, ja myślałem, że to jest za te punkty, ale tutaj wydałem, <laughs> wydałem moje robuxy na życie razy dwa, a mogłem na damage wydać. O kurde, dobra. E, boosts, a to tutaj boosty możemy kupić, co nie? Tutaj możemy sobie boosty kupić. E, czy jesteś tego pewien? Dwa razy życie. No już mamy dwa razy życie, exp razy dwa. Jak najbardziej. I myślę, że możemy sobie kupić damage razy dwa i healtha też sobie jeszcze razy dwa kupimy. Nie wiem, ile teraz będę miał życia, ale prawdopodobnie bardzo dużo. Tak więc ruszamy szukać oczywiście tutaj skrzyneczek. Nie wiem, czy był jakiś update, więc jakby wszystko wyjdzie nam w praniu tutaj. I nie wiem też, ile ewolucji odkryjemy, bo teraz jak widzicie, no już tak szybko tutaj nam nie idzie. E, musimy jednak tutaj już, e, że tak powiem, sporo, sporo szukać skrzynek. No i tych owocków, te owocki nam po prostu już nie dają e, tak dużo. Więc spróbujmy sobie coś przejąć i po prostu, nie wiem, będziemy walczyć może z innymi? Tak zrobimy, nie wiem, z jakimiś innymi robakami, może już nie ma dzisiaj tutaj jakichś potężnych robaków, które nas tutaj będą przerażać, tylko będą Sand Layer. Okej, reward trzy, tam jest jakiś robal, dobra. Jest tutaj jakiś robal.
Siema, siema. Ale tutaj strzegą, we dwóch tutaj pilnują. Uciekam stąd. Jak tutaj się skampili, widzieliście to? W, lod-, w tym, nie w lodowej, tylko w, pia-, w piaskowej krainie, co nie? To cwaniaki, dobra, a my tutaj... Ej, to dodali nową krainę, patrzcie, co tu jest. Sandland jakiś, okej. To jednak był update, słuchajcie, bo wcześniej nie było tutaj e, tej, powiedzmy, takiej jaskini. Dobra, owocki łapiemy, widzę, że to jakiś robal mnie ściga. Czy on chce się bić? Chcesz się bić? Chcesz się bić, to chodź. No i nie, chyba zginę, chyba zginę. Dobra, więc uciekamy do bezpiecznej strefy. Dzień dobry. <laughs> No i co? <laughs> No i to mi nic nie zrobi. <laughs> Ale go tutaj oszukałem, ale go oszukałem. Dobra, życie mi się regeneruje, więc fajnie. Ale nie fajnie, że nie ma tutaj żadnej skrzynki. To jest akurat niefajne. Tu mam jakiegoś maluszka. Dzień dobry, maluszku. Co tam? Żegnaj, maluszku. No, w sumie expa mi za dużo za niego nie dało, ale nie ma też się co dziwić, bo jednak, no żeby teraz ewoluować, trzeba naprawdę się tutaj nastarać. Chyba że znajdę skrzynkę, którą będę w stanie tutaj bardzo długo bić. Okej, dobra, dosłownie na chwilę spauzowałem i patrzcie, to jakiś falling tiles. Co to jest? Jakieś spadające bloczki? O co chodzi? No i przy okazji skrzynię znalazłem, więc też spoko. E, więc dobra, cyk. E, Back Battle Royale, a to wybrali chyba jednak. Dobra, no to łapiemy i zobaczymy, czy się uda nam tutaj e, wygrać kolejnego Battle Royale'a. Tym razem będziemy się bić, bo jakby zabicie się jest exp, więc warto tutaj e, po prostu się z innymi bić. Takimi teraz robalami jesteśmy, co nie? Dobra, chodźcie się bić. Bum, bum, bum. Dobra, jakby nie chciałbym też zginąć na samym początku, tylko chciałbym jednak kogoś tutaj zabić mimo wszystko. No ale jakby tych robali jest bardzo dużo, więc może być ciężko tutaj kogoś pokonać. Spróbujmy tego robaczka pokonać. Dzień dobry. Eh, eh, ale bitwa, ale bitwa, słuchajcie, jaka bitwa tutaj. Gonimy go, gonimy go, siema. Cyk, cyk, będzie podgryzany, będzie podgryzany. A, a, chodź tutaj. Za odwłok go podgryziemy, chodź, chodź, chodź. Ale ucieka. czterysta dwadzieścia, dobra, jakby mamy na niego sposób. O, o, nie jest taki głupi, nie jest taki głupi. A, siema, zabity, pięknie. Ej, ile expa dostałem za zabicie, całkiem sporo. Dobra, będziemy wykańczać po prostu słabszych, <laughs> jakby to nie zabrzmiało, bo naprawdę jest dużo expa. Zobaczcie, ile expa jest za wygraną. Nice, za zwycięstwo w walce jest dużo, więc opłaca się bić na tym trybie. Opłaca się bić na tym trybie, naprawdę. Dobra. Zabity, pięknie, i kolejny exp wpadł. I like it, I like it. Dobra, jeszcze jak wygramy, to już w ogóle dostaniemy dużo pewnie. Dobra, ale tutaj cyk, cyk, o, jest kolejny. Dobra, spróbujmy tego. O, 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 tego bym chciał. Okej, dobra. Ała, ała. Mnie też tu podgryzają. Halo, bo ja tu zginę zaraz. Ja jestem na wykończeniu, na, na strzała jestem, na strzała jestem. Halo, halo. Dobra, jest kolejny, chociaż tyle. Dobra, spróbujmy. Jeden versus jeden. No niestety to się musiało tak skończyć. Ale powiem wam szczerze, całkiem fajnie poszło. Tylko że jakby dalej potrzebujemy skrzynki, żeby zobaczyć kolejną tutaj ewolucję. Dwie skrzynie. Legendarne złote skrzynie na horyzoncie. Dobra, idziemy. Legendary chest. dwadzieścia expa. No to tutaj skubiemy sobie kolejną skrzyneczkę. Dobra, prawie legendarna skrzynia została zniszczona i uwaga, tak jest, mamy to. Pięknie, udało nam się, e, ale tam jest kolejna i tam jest jeszcze jedna, ale ja tam nie wskoczę.
E, e. Musimy tam się przedostać. Dobra, udało się, jest kolejna skrzynia, więc kolejną możemy przekopać. E, no i zaraz będzie ewolucja, dosłownie za chwilę tutaj e, będziemy mieli kolejną ewolucję. Tylko nie wiem, czy to będzie już jakaś nowa ewolucja robaka, czy dalej ten sam robak, tylko że w innym kolorze. Teraz tak wyglądamy, o. Mniej więcej w ten sposób, a zobaczymy, jak będziemy wyglądać, e, gdy już tutaj ewoluujemy. I tak naprawdę już dużo tego expa nam nie zostało tutaj, więc jakby bez problemu jesteśmy w stanie tutaj pyk, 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 ewoluować. Wow, dzień dobry, tak teraz wyglądam. No, powiem wam, że dość, dość hardkorowo tutaj, ale dobra. E, bijemy oczywiście skrzyneczkę dalej, bo chcemy tutaj, e, chcemy tutaj zobaczyć jeszcze jedną ewolucję, bo chyba tutaj trzydziesty ósmy level up. O, za dwieście robuxów możemy lew-, levelować, okej, spoko. Więc jakby to jest nowa ewolucja, więc mamy tam kolejne też, więc spróbujemy sobie zobaczyć kolejną. Tam w ogóle coś jest, jakieś takie ukryte przez ścianę tam widzę, jakby podziemia, coś takiego, coś w tym stylu. Em, dobra, więc jakby musimy dwa i pół tysiąca expa teraz zebrać. E, możemy łapać owocki tak naprawdę, albo iść do kolejnej skrzynki. Tam widzę jakąś taką zwykłą skrzyneczkę, więc możemy sobie spróbować ją otworzyć tak naprawdę e, i zobaczyć, e, co nam tutaj z tej skrzyneczki dropnie. W sensie, no dropnie, no jakby, czy ile expa dostaniemy? Po czternaście, no trochę mało. Po czternaście, gdzie potrzebujemy dwa i pół tysiąca, no to jest mało, zdecydowanie za mało. Możemy spróbować bossa zabić też. Za bossa pamiętam też był całkiem fajny exp, tylko ten boss bił z tego co pamiętam, więc też trzeba było uważać. Więc dobra, chodźmy do bossa może, chodźmy do bossa. On się respi za ile? No jeszcze nie widzę, musimy podejść bliżej i będę wiedział, ile expa jest za bossika. A za owocka ile jest? dwadzieścia expa, dobra, więc w sumie spoko. szesnaście, dwadzieścia, Obby Rush. Dobra, weźmy Obby Rush albo Falling Tiles, Obby Rush. Cyk. Dobra, zobaczymy, voting, zagłosowałem. Nie wiem, co mnie tutaj jakby wybierze. Obby Rush, dobra, Obby brzmi całkiem zachęcająco. Alive. Okej, czyli mamy bossa tutaj, którego możemy tutaj e, bić. E, okej, jest boss, tylko że zaraz tutaj będzie obby tak naprawdę, więc... O właśnie, no właśnie, Obby Rush. O kurde, o kurde, dobra, no to lecimy. Biedronkowe obby, robaczane tutaj. A, ja tutaj dobry w obby. Ja chyba dobry w obby, co nie? Dobra, zobaczymy, kto pierwszy dobiegnie. Ciekawe, ile będzie expa za dobiegnięcie jako pierwszy. O, tutaj jakiś chłop jest dobry. Okej, w ten sposób. Tam można było na skróty iść, co nie? I tam też można było iść na skróty. Chłop zna tiksy. Kurde, dobra, jakby pyk, pyk, pyk. No i spadłem, no i spadłem, dobra. Można, w sumie mogłem w ten sposób, to byłby najszybszy sposób. Co prawda dość, jak sami widzicie, ryzykowny, ale naprawdę warto było tutaj sobie tędy przejść. Dobra, cyk, cyk, cyk. Dobra, mamy to. Chłop jak daleko jest, jest mistrzem obby, pewnie zna już na pamięć to obby, dlatego mu tak dobrze idzie. No ja jeszcze na pamięć nie znam tego obby, to jest mój pierwszy raz, jak tutaj próbuję, więc nie ma co się dziwić, że mi trochę nie idzie. Ale długie te obby, a ciekawe, czy za pierwsze miejsce będzie coś tutaj, czy też nie.
Dobra, nawet łatwe, nawet łatwe tutaj momentami. Okej, tutaj przesuwające się bloczki. Ja bym chciał ten najszybszy w sumie, bo on wydaje mi się najbardziej opłacalny. Ops, dobra, jestem, łatwo. Ops, dobra, udało się, pięknie. Powoli go gonimy, powoli gonimy tego pierwszego tutaj, który jest, jakby powiedzieć, jakby to powiedzieć, najlepszy, ale my go zaraz tutaj ścigniemy, więc bez problemu. No, tam już jest exit. Ciekawe, ile będzie za drugie miejsce. Za pierwsze, no to wiadomo, będzie bardzo dużo. Chłop jest mistrzem obby, co nie? Mogłem wybrać inny tryb, Battle Royale, czy co, coś? O, spadł, okej, dobra, w ten sposób, tak? Przycwaniakować chciał troszeczkę i mu się chyba nie udało. Dobra, ścigamy go, ścigamy go. Że tak przez środek po prostu? No nie, halo, to już się go nie da wyprzedzić. A ja... Jasne, że się da! Pierwsze miejsce. No i co mi to dało? W sumie nie wiem, co mi to obby dało. E, chyba nic tak na, na to wychodzi, <laughs> więc musimy teraz szukać kolejnej skrzyni i, i dużo czasu zmarnowaliśmy na te obby, a tak naprawdę no nic nie dostaliśmy, więc e, e, no, cóż mogę powiedzieć, no trochę smutek, trochę smutek, a przynajmniej tak mi się wydaje, że nic nie dostaliśmy, bo nie widzę, żeby mój pasek expa jakoś się specjalnie ruszył do przodu, więc... E, no cóż mogę powiedzieć, cóż mogę powiedzieć, no trochę smutek, więc jakby szukamy kolejnej skrzyni i jak już ją znajdę, to się widzimy na miejscu. Dobra, jak sami możecie zobaczyć, prawie mamy już level, udało mi się przejąć jedno miejsce, którego nikt nie widział e, i opłaca się zbierać owocki, naprawdę, owocki się opłaca zbierać, chociaż tam mamy legendarną skrzynkę, która daje też po dwadzieścia, więc możemy sobie do niej pójść i zaraz będziemy mieli ewolucję i za... Moving to the boss? Dobra, no to moving to the boss! Siema boss, co tam? Bity jesteś przez innych? No dobra, zobaczmy, ile za bossa się dostaje. O, będzie boom. Tak jest. Po dwadzieścia trzy, dobra. Expa wpada, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, dobra. Warto tego bossa tutaj zrobić, plus mieć przejęte miejsce jakieś, albo najlepiej dwa, albo najlepiej jak najwięcej tych miejsc mieć e, po prostu przejętych. Więc jakby spoko. No i co? Ubijemy sobie tego bossa i może tutaj nam wpadnie trochę expa i może jeszcze jeden level uda się wbić e, w tym odcinku, tak więc e, spróbujemy, spróbujemy. Co raczej powinno się udać. Chyba ktoś przejął moje miejsce, albo to się chyba nie nalicza, mam takie wrażenie, jeżeli będę tutaj stał. E, Nie mam pewności, więc jakby zobaczymy. Tak więc bijemy bossa, wielką żabę, oczywiście dwa tysiące pięćset, jest level up. Dobra, siema. Nowa ewolucja, zielony robal. Taki jestem teraz, patrzcie, możecie sobie popatrzeć tutaj, tak wyglądam. Zielono jak nigdy. Tak więc zielony robal versus zielona żaba. E, zobaczymy, ile expa dostaje się teraz. Po tyle samo w sumie, więc dobra. E, pyk. Czy ja dostaję expa? Chyba nie dostaję expa, dopiero jak go zabijemy, to wtedy dostanę expa. E, your flag has been ta- is taken. Dobra, zabrali mi tutaj flagę, więc trudno, jakby trudno się mówi. My tutaj teraz walczymy z bossem, więc to jest dla nas najistotniejsze. Boss ma w ogóle <laughs> dziesięć tysięcy życia, e, więc jakby jeszcze trochę musimy go bić tutaj. Na szczęście dużo robali tutaj nam pomaga, więc jakby siebie nawzajem nie możemy zabijać w tym miejscu, ale możemy za to... E, ja tutaj nie chcę, ja nie chcę walczyć, ja nie chcę jakiś tutaj... Skipujemy to, bo na, dla nas jest ważniejszy boss, bo już mamy dwa tysiące expa, a potrzebujemy dwa tysiące siedemset.
Jak nic, będzie za to level. Jak nic, wbijemy tutaj level. Dajemy ignore, bo my tutaj chcemy bossa. My chcemy bossa tutaj e, załatwić. W ogóle mam bardzo mało życia, więc muszę uważać, żeby ten boss mnie tutaj przez przypadek nie załatwił, prawda? Więc jakby tego bym nie chciał. E, dobra, cyk. Taktyczna ucieczka. Dziękuję. Pięknie, dobra. I wracamy i bijemy dalej, tak więc wielka walka z bossem została rozpoczęta. Już chyba w poprzednim odcinku też z nim walczyłem, ale jakby tym razem, e, tym razem bez problemu. W ogóle już biliśmy level prawie, w sensie, no wbiliśmy, no mamy tyle expa, że wbije nam cały level, więc, że tak powiem, nieźle, nieźle nam tutaj idzie. E, dobra, cyk. Oczywiście zbieramy, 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 zbieramy. O, dobra, żebym tutaj nie oberwał przez przypadek. pięć tysięcy jeszcze zostało bossowi, więc jakby bez problemu jesteśmy w stanie tutaj ten level wbić. E, tylko że jakby no bijemy w dwójkę z tego co widzę, więc no trochę to nie idzie za sz-, ała, za szybko, <laughs> sto dziewięćdziesiąt sześć H P. No to mieliśmy farta tutaj, wam powiem. No to był fart po prostu. E, więc jakby trzeba się odsuwać od tego i odczekać chwilę, tak jest. Dobra, ale życie się zregeneruje, więc bez problemu sobie tego życia tutaj dużo nabijemy. E, no i dobra, trzy tysiące, dwa tysiące, dwa tysiące dziewięćset, dwa tysiące osiemset, pyk, odsuwanko. No i pięknie, słuchajcie, pięknie nam tutaj idzie. Oczywiście dwa tysiące. O, ucieczka, ucieczka, bo będzie wielki boom. Dobra, dwa tysiące życia ma boss, tak więc bijemy. Was w tym czasie zapraszam do zostawienia subskrypcji na kanale, oczywiście łapy w górę dla zasięgu. No i co? I mam nadzieję, że odcineczki wam się podobają tutaj. E, jeden dziennie wrzucany, może kiedyś wrzucimy jakieś dwa dziennie, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co musimy zabić bossa, więc to jest dla nas najważniejsze. No i oczywiście, jak mówiłem, wbijajcie na Instagrama, linka macie w opisie. I boss właśnie w tym momencie padł. Ile dostaliśmy? Wow, jaki level, jaki teraz jestem w ogóle fioletowy. My zaraz bijemy kolejny level, na to wychodzi. E, no bo tak, byliśmy zielonym i jeszcze tutaj wbiliśmy ten i zaraz możemy odkryć kolejną ewolucję, więc dobra, tą kolejną ewolucję też sobie zrobimy jeszcze w dzisiejszym odcinku. E, za cztery minuty się zrespi boss, więc możemy sobie w sumie tak naprawdę stąd iść, tak mi się wydaje, więc jakby spróbujmy przejąć jakieś miejsce i zebrać trochę owocków. E, no i oczywiście, e, no i oczywiście jakieś skrzyneczki możemy spróbować pobić. Tam jakiś chłop się bije, okej, dobra, no to idziemy tam, przejmujemy to miejsce, słuchajcie, przejmujemy, e, naszym tutaj skarabeuszem, tak się nazwiemy, skarabeusz. E, więc dobra, lecimy. Ile dostaje się w ogóle tego expa za owocki? Z tego co widzę szesnaście, no to spoko. E, warto tutaj, banany, o właśnie, banany, słuchajcie, jak widzicie banany w tej grze, to od razu idźcie po banany, zobaczcie ile banany dają, patrzcie, patrzcie. Boom, sto pięćdziesiąt expa, sto pięćdziesiąt expa banany dają. Dobra, kto tutaj przejął jakieś bekonowe włosy? A, on tu przejął i poszedł sobie, taki cwaniak. Dobra, no to przejmujemy to. Przejmujemy to oczywiście, ja tutaj będę teraz rządził jako naczelny robal, e, więc dobra, okej, rewards. No, nie dostaniesz rewardsów, no niestety. Capturing got Admiros, Book Admiros to przejmuje to miejsce teraz.
Więc dobra, e, przejmujemy, przejmujemy i uwaga, uwaga. I uwaga, uwaga, pyk, mamy to, świetnie, dobra, możemy stąd iść sobie. Szybko, szybko, ewakuacja taktyczna. Pójdziemy sobie oczywiście, okej, pójdziemy sobie gdzieś niedaleko, żeby tutaj nie stracić tego miejsca, żeby ktoś go przez przypadek... Czy lawa bije? Lawa nie bije, więc spoko. Żeby ktoś przez przypadek tutaj tego miejsca nam nie zabrał, um, bo chcielibyśmy dostać te rewards, za dziesięć sekund rewards, dobra. No to zbierzmy owocki, myślę, że jak dostanę rewardsa, to prawdopodobnie już będzie level wbity, tak mi się wydaje, chociaż kurde, nigdy tutaj nie wiadomo. Uwaga, uwaga, no i jeszcze nie, musimy jeszcze kilka owocków zebrać, więc prawie, prawie tutaj nam się, prawie, prawie nam się udało, powiem wam szczerze. E, więc dobra, zobaczymy, jak będzie kolejna ewolucja wyglądała, to już będzie kolejna ewolucja, już ostatnia, dobra. Wisienki i mamy to, pyk, jest! Wow, co to jest? Nie mam pojęcia, czym jestem. Nie mam pojęcia, czym jestem, ale to jest jakby mój kumpel Krzyszowski. To widz. To widz jest, <laughs> to widz jest, na to wychodzi, więc jakby udało mi się tutaj załapać. Tam jest w ogóle szrum coś tam, jakaś kraina grzybów, więc bardzo fajnie. No i dobra, słuchajcie, myślę, że w tym miejscu sobie powoli będziemy kończyć ten odcinek, więc mam nadzieję, że oczywiście wam się podobało, tak więc no co, na ekranie wyświetlają wam się inne filmy. My sobie tutaj podróżujemy po świecie robali, naszym skarabeuszem malu, maluszkim, maluszkiem. No i co, wbijajcie na Instagram, linka macie w opisie, koniecznie sobie zafollowujcie, będzie mi naprawdę miło, jak wbijecie i zostawicie tego followka oraz może jakieś serduszko pod zdjęciem, byłoby naprawdę super. A tutaj ktoś chce się bić z nami. No chodź, no chodź. Walka na koniec, walka na koniec. Chodź, no chodź. No i padł. <laughs> Tak jak myślałem. Dobra, tak więc ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!